Witam serdecznie, mówi Gosia Andrzejewicz. Pozdrawiam serdecznie wszystkich czytelników Gazety Lubuskiej. Szczerze mówiąc, ja już miałam do czynienia z szybką jazdą, dlatego że rzeczywiście jestem zwolenniczką takiej naprawdę odjazdowej jazdy. Nie lubię wolno jeździć, chociaż po naszych drogach staram się rzeczywiście tak robić. Natomiast miałam w Egipcie możliwość jazdy na pustyni, także tam naprawdę pozwoliłam sobie na prawdziwą prędkość. W Polsce to nie, rzeczywiście najszybciej chyba 100 tylko jechałam, a natomiast tutaj nie wiem, ile będę, <laughs> nie mam pojęcia, ale na pewno nie będę się oszczędzać, nie będę oszczędzać mojego pojazdu. Ja jestem z natury ryzykantką, bo tak uważam, że jeśli ktoś nie ryzykuje, to niestety nie osiąga nic. I tak samo właśnie w muzyce lubię ryzykować, lubię przełamywać granice, tak samo tutaj. Oczywiście wszystko jednak musi być z zachowaniem jakiejś takiej rozsądku, prawda? Natomiast no tutaj jest dosyć bezpiecznie, także nie boję się.
Witamy na torze w Kisielinie. Tu będziemy się spotykać cyklicznie, bowiem realizujemy program motoryzacyjny No to on, no to jazda. Jest to już jak gdyby druga wersja tego programu. Wcześniej było na antenie, teraz u innego nadawcy. Nasi goście, dzisiaj będzie Gosia Andrzejewicz. Zapowiadamy Barcisia, zapowiadamy Najmana, zapowiadamy ludzi z topu. To będzie w naszym programie. A dziś spotkaliśmy się w pracy, aby Państwo mogli obejrzeć to na ekranie.